Słuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Tu jeszcze chcę przytoczyć fragmentu komunikatu Konferencji Episkopatu Polski wobec zmian wprowadzanych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej w organizacjach lekcji religii w szkołach publicznych. W ostatnich miesiącach jesteśmy świadkami zakrojonego na szeroką skalę procesu zmian wprowadzanych przez ministerstwo w organizacji lekcji religii w szkołach publicznych. Z tak dużymi zmianami mamy do czynienia po raz pierwszy od 1989 roku. Zarówno te, które zostały przyjęte od września 2024 roku, jak i zapowiadane na wrzesień 2025 roku, nie tylko w sposób jednoznaczny stoją w sprzeczności z przepisami wyższego rzędu, ale przede wszystkim są krzywdzące i dyskryminujące dla wielu uczniów i nauczycieli religii. Zmiany te godzą również w prawa rodziców i opiekunów do wychowywania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami, co gwarantuje Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Konferencja wzywa właśnie do tego, by chronić lekcje religii. Problem polega na tym, że jest to działanie tutaj bezprawne i jeszcze bez dialogu, bez rozmowy. Tutaj mówiłem to też w noc sylwestrową wieczór, żeby pilnować, by nasze dzieci, szczególnie w szkole średniej, na katechezę uczęszczały. I to jest nasza odpowiedź na te wszystkie działania, które są podejmowane. Mamy trochę lat, wiemy jedno. W ciągu historii wielu było takich, którzy walczyli z Bogiem, z religią, z Kościołem. Dzisiaj ich już nie ma. A moi drodzy, Kościół, wiara, Bóg trwa. Módlmy się o mądrość dla tych wszystkich, którzy podejmują decyzje i o to, aby ci, którzy wierzą, mogli chodzić na katechezę, a ci, którzy nie wierzą, których szanujemy, na lekcje etyki. I taka jest, moi drodzy, tutaj prosta sprawa, ale kładę to bardzo na serce, aby pilnować młodzież, szczególnie szkół średnich, czy uczęszcza na katechezę. Dzisiaj to jest przyznanie się do tego, czy wierzę w Boga, czy nie. To jest bardzo ważne, moi drodzy, i nie możemy tutaj iść, nawet niekiedy jak się słyszy, że zachęcani są do tego, a wypisz się, będziesz miał mniej zajęć i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj to jest też chrześcijańskie esse. Chodzę na katechezę, poznaję swoją wiarę i staram się według tych zasad żyć. Drodzy rodzice, pamiętajcie o tym, kształtujcie tak swoje dzieci, młodzież, żeby były tego świadome. Po mszy świętej zapraszamy dzieci tutaj do żłóbka. Niech dzisiaj pomodlą się wespół z rodzicami w intencji chorych i cierpiących, szczególnie ze swojej rodziny, ale także wszystkich tych chorych, którzy są wokół nas.
W poniedziałek, 6 stycznia, jutro uroczystość Objawienia Pańskiego, msze święte w porządku niedzielnym. Po mszach świętych o godzinie 9 i 11 występ zespołu regionalnego Dudowski. Zapraszamy, po tych mszach świętych będą śpiewać kolędy, będziemy mogli się z nimi właśnie z tym połączyć. Ten jutrzejszy dzień to dzień modlitwy i pomocy misjom. Składka będzie właśnie przeznaczona na cele misyjne. Także w tym dniu przypada 11. rocznica święceń biskupich oraz ingresu do katedry świętego Mikołaja księdza biskupa Romana. Modlimy się w intencji pasterza naszej całej diecezji. Powoli kończymy odwiedziny kolędowe. Dodatkowa kolenda, gdyby ktoś nie mógł być obecny, a chciałby, żeby kapłan pobłogosławił jego dom, 12 stycznia od godziny 13, to jest niedziela, zapisy są w zakrystii tutaj. Wszystkim składamy serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary. Dzisiaj są one przeznaczone na seminarium duchowne. Zachęcamy, moi drodzy, do czytania prasy katolickiej. Jest gość niedzielny, także nowy numer Głosu Świętego Marcina, między innymi artykuł o tym, jak Boże Narodzenie przeżywane jest w innych krajach. Zachęcam, bo są jeszcze numery, wziąć sobie i poczytać. Także z tyłu kościoła jutro z racji uroczystości Trzech Króli znajdziemy kadzidło, kredę, można sobie zabrać i jutro, powiedzmy w domu, jeżeli nasze drzwi byłyby nieoznaczone, to oznaczyć je K plus M plus B 2,25 i też mamy węgielik i mirrę, właśnie te dary, które też zostały składane Panu Jezusowi w żłobku. Zmarła świętej pamięci Franciszka Uchyła. Pogrzeb odbędzie się w środę 8 stycznia o godzinie 14, o 13:30 modlitwa różańcowa. Wieczne odpoczywanie radziej dać Panie.
A światłość wiekuista niechaj.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.